Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak ustawić odcisk palca w iPadzie 13. Na początku przechodzimy do ustawień, a następnie zjeżdżamy w dół do zakładki Touch ID i kod. Następnie wybieramy opcję Dodaj Touch ID. Następnie kładziemy palec na skanerze. I przechodzimy jeszcze raz dalej, a następnie wybieramy kod, który będzie używany jako czujnik Touch ID. Możemy też wybrać opcję kodu i zmienić opcję na podane, czyli na przykład czterocyfrowy kod, sześciocyfrowy kod, własny kod numeryczny i własny kod alfanumeryczny. Ja wybiorę czterocyfrowy. Czekamy chwilę. I logujemy się do Apple ID. Gdy się zalogujemy, to już wszystko. Teraz po wyłączeniu iPada możemy odblokować go odciskiem palca. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!